Tutaj nauczę Cię, jak wstrzymać nagrywanie wideo na swoim iPhonie, jeśli nagrywasz wideo i nagle chcesz wstrzymać wideo, ale nie kończyć nagrywania, to znaczy wstrzymać je na sekundę, aby szybko wznowić wideo. Dzisiaj nauczę Cię, jak możesz to zrobić za pomocą swojego iPhone'a. Ale najpierw zasubskrybuj nasz kanał. Dziękuję bardzo. Działa to tak samo, niezależnie od tego, czy masz iPhone'a, czy iPada. Wchodzimy do kamery i gdy już jesteśmy w kamerze, klikamy wideo i zaczynamy nagrywać wideo. Wyobraźmy sobie, że teraz chcemy zatrzymać nagrywanie, na przykład dlatego, że pojawiają się dane osobowe, których nie chcemy wyświetlać w filmie. Cóż, naciśniemy przycisk pauzy, który pojawi się po lewej stronie, w ten sposób, jak zobaczysz u góry, licznik został już wstrzymany. Dzieje się tak, ponieważ jest wstrzymany, możemy kontynuować nasze życie. A gdy chcemy wznowić nagrywanie, ponownie naciśniemy lewy przycisk, a licznik będzie kontynuował liczenie, a wideo będzie nadal nagrywane. Zobaczymy wynikowy film, jak zobaczysz, wideo podąża za przewodnikiem przez chwilę i od jednej chwili do drugiej wideo zostało wstrzymane i trwa, aby szybko zmienić ujęcie. Zatrzymuję wideo i nagle pojawia się następne ujęcie. W ten sposób możemy nagrywać i zatrzymywać nagrywanie oraz wznawiać nagrywanie bez konieczności nagrywania dwóch różnych filmów. Jeśli masz jakiś inny problem, nie wahaj się napisać go w komentarzach. Do zobaczenia później, dzięki.